Siemanko, zacytuję wam teraz fragment artykułu z portalu puls medycyny kropka p l. Artykułu, pod którym nie podpisał się nawet żaden autor, nie wiem czy ze wstydu, czy z obawy przed konsekwencjami. W każdym razie, na mocy prawa cytatu, posłuchajcie i zastanówcie się nad tym wszystkim. Doktor Grzesiowski. Od poniedziałku w szkołach przygotowania do szczepień przeciw H P V. drugiego września w szkołach całego kraju startuje okres przygotowawczy do szczepień przeciw H P V. Zapowiedział główny inspektor sanitarny doktor Paweł Grzesiowski. Od tego dnia rozpoczną się szkolenia nauczycieli i akcja informacyjna. Dodał G I S powoła też koordynatora szczepień. Ja mam teraz pytanie do nauczycieli, do y, ludzi, którzy będą szczepić, tam podawać ten preparat. Mam przede wszystkim pytanie do głównego sanitarysty naczelnego dyktatora Grzesiowskiego, który was zastraszał, dezinformował, naganiał. Bez konsekwencji, oczywiście do dziś nie poniósł żadnej konsekwencji, oczywiście został nawet nagrodzony. Powołany został w nagrodę przez skompromitowaną Leszczynę na głównego inspektora sanitarystycznego. I mam do tych wszystkich ludzi, łącznie z rodzicami, pytanie. Kto bierze odpowiedzialność za, za tę akcję, za zapreparatowanie waszych dzieci, za nopy, za choroby, za śmierć waszych pociech po tym igłowaniu? Bo z doświadczenia już wiadomo, że wszyscy bardzo chętnie skrzykują się, naganiają, zapraszają, przekonują, informują. Ale jak coś się stanie, jak komuś posypie się zdrówko, jak ktoś zejdzie, to wszyscy umywają ręce, wszyscy odwracają wzrok i nikt nie chce brać odpowiedzialności za to, że ktoś właśnie zachorował albo umarł. Wszyscy mówią, to na pewno nie szpryca. Szpryca jest przebadana, bezpieczna i skuteczna. To dlaczego koncerny farmaceutyczne, które serwują wam ten eliksir na nieśmiertelność, nie biorą odpowiedzialności za, za nopy, za śmierć, za choroby? Jak później będziecie próbowali udowodnić to, że to ma związek lub jest bezpośrednią przyczyną właśnie akcji igłowania? Tak właśnie działa ta mafia. Rozmyta odpowiedzialność, wszyscy odwracają wzrok, wszyscy mówią, że to nie, na pewno nie to. A wy, jak te barany, znowu pójdziecie, bo oficjalnie połowa poszła na Zwida. Teraz ciekawy jestem, Ilu rodziców pośle swoje pociechy albo nie dopilnuje swoich pociech, nie dopilnuje tego, żeby zakazać igłowania swoich dzieci. I później, jak przyjdzie choroba, jak przyjdzie N O P, jak przyjdzie zgon, to oczywiście nikt nie będzie wiedział dlaczego, albo z przyczyn naturalnych, bo przecież dzieci normalnie, naturalnie umierały, umierają i będą umierać, dostają zawały i tak dalej, i tak dalej. Tak działa ta mafia. Nikt za nic nie bierze odpowiedzialności, łącznie z producentem, łącznie z sanitarystami grzesiowskimi, łącznie z nauczycielami, łącznie z pielęgniarkami, łącznie z farmaceutami i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A wy na końcu tego łańcuszka zostajecie po prostu sami. Gratulacje.